To będzie taka krótka konferencja zatytułowana Trudności w przyjęciu błogosławieństwa Ojca. Trudności w przyjęciu błogosławieństwa Ojca. Takich trudności każdy z nas ma dużo, dlatego ja będę musiała wybrać tylko kilka z nich, aby je zasygnalizować. I kiedy się przygotowywałam do tej króciutkiej konferencji, to Pan Jezus mnie pouczał, żeby powiedzieć Wam, że te słowa są do mocnych w duchu, że to nie są słowa do kogokolwiek, tylko to są słowa do mocnych w duchu, a nazwa wspólnoty zobowiązuje. Nazwa wspólnoty jest imieniem wspólnoty, jest także imieniem każdego z nas. Jeśli ktoś się decyduje być w tej wspólnocie, to decyduje się być mocnym w Duchu Świętym. I tak właśnie chciałabym zacząć te kilka słów, kilka punktów, abyśmy słuchali tego jako mocni w Duchu Świętym. Pierwszą taką trudnością, jaką możemy mieć w przyjęciu błogosławieństwa Ojca, jest nieufność wobec Ojca. Jest to nieufność na przykład, którą możemy w sobie odnaleźć w naszych myślach, w naszych decyzjach, w naszych słowach. Tutaj chodzi najbardziej o naszą codzienność, taką tę najbardziej też ukrytą przed innymi, o to moje wnętrze, o to moje sanktuarium mojego serca, mojej duszy. I tam może być nieufność wobec Ojca, która może być przeszkodą w przyjęciu od Niego błogosławieństwa. Ta nieufność to jest, Pan Jezus świętej Faustynie powiedział, najbardziej ranią moje serce i mnie dusze, które mi nie ufają. Jest to największe cierpienie Chrystusa, a więc także Boga. I tutaj chodziłoby o nieufność w to, że Bóg jest dobry, że jest tylko dobry. Nie ma w nim nawet, <laughs> nie wiem jak to nazwać, cienia jakiejkolwiek możliwości, procentu, żeby on nie był dobry. I jeśli tutaj odkrywamy, że w moim sercu, w moim życiu mam takie wątpliwości, <laughs> to powiem lekko przewrotnie, jeśli sobie to uzmysławiamy, to bardzo dobrze. To bardzo dobrze. Ważne jest uzmysławiać sobie, jakie jest to moje sanktuarium serca. I chodzi tutaj również o nieufność wobec Ojca, że drogi, którymi On mnie prowadzi, oczywiście jeśli daje się Jemu prowadzić. Jeśli nie jestem mądrzejsza od Niego, tylko rzeczywiście słucham Boga i kroczę Jego drogami, To tutaj ta nieufność może się pojawić, że drogi, którymi On chce mnie prowadzić, nie są dla mnie do końca najlepsze. Jest to kłamstwo. Drogi, którymi Ojciec chce mnie prowadzić, są dla mnie najlepsze, ponieważ On mnie stworzył. On zna najlepiej moje serce, On zna najlepiej moje myśli. I teraz, jeśli ktoś z nas odkrywa w sobie tę bolesną prawdę, dlatego że ta prawda rani najbardziej Boga i mnie osobiście. Jeśli ja nie ufam Bogu, to ja cierpię z tego powodu, bo jestem stworzona do tego, aby być Jego dzieckiem i całkowicie Mu ufać w wielkiej prostocie. I teraz co zrobić, jeśli ja odkrywam, że nie do końca ufam Ojcu? Jako mocni w duchu mamy sprawę ułatwioną. W momencie dokładnie tym, kiedy sobie to uzmysławiam, być może jest to teraz, być może jest to jakaś sytuacja w moim życiu, w rodzinie, w pracy, dotycząca zdrowia, choroby, różnych rzeczy. Kiedy uzmysławiam sobie, że jest we mnie zasiana wątpliwość w dobroć Ojca, mogę od razu oddać to Duchowi Świętemu. Bo ja sama nie jestem w stanie zmienić mojego serca. Ja mogę pracować, mogę wychwytywać pewne rzeczy, ale tym, który moje serce stworzył, który je kształtuje, który czyni je pięknym sanktuarium, jest Bóg, jest Duch Święty. A więc dobra nowina jest taka, że jeśli w naszym życiu są rejony, w których nie ufamy Bogu, że jest dobry do końca, albo mamy jakiekolwiek wątpliwości, to możemy prosić: Duchu Święty, moje serce jest takie, nie ufam, że Ojciec jest dobry, nie ufam w tej sprawie. Proszę Cię, abyś Ty dotknął mojego serca. I tu jest całe potężne pole działania Ducha Świętego. I tutaj jest też to całe potężne pole, w którym Duch Święty czyni wielkie, moim zdaniem największe i najwspanialsze cuda przemiany serca człowieka. A więc pierwszy punkt, nieufność wobec Ojca. Jeśli ją odkrywamy, to Bóg, który właśnie jest nieskończenie dobry, daje nam od razu pocieszenie. Nie zatrzymuj się na tym. Jeśli chcesz ufać całkowicie Ojcu, a warto, bo z tego płynie pełnia pokoju i radości, to od razu w takim momencie, w życiu codziennym, i do tego zachęcam, od razu pomódl się chwilę do Ducha Świętego. Od razu. Nie czekaj na wieczór, na spotkanie modlitewne. Od razu. Pozwól Duchowi Świętemu przemieniać twoje serce.
Druga trudność w przyjęciu błogosławieństwa Ojca wiąże się i jest obecna w życiu osób, które mają w sobie chaos. Chaos wewnętrzny, on się często przekłada na zewnętrzny, ale chciałabym się zatrzymać na tym chaosie wewnętrznym. Takie osoby, które doświadczają wewnętrznego chaosu, wszystko naraz i zarazem nic, trochę, chcę też skręcić z tego życia duchowego, w swoim życiu tracą. Ponieważ osoba, która ma wewnętrzny chaos, nie wyłapie najważniejszych momentów w swoim życiu, nie usłyszy najważniejszych słów wypowiedzianych od tego, kto mnie kocha, bo nie ma czasu, bo osoba, która ma chaos wewnętrzny w sobie, w swoich myślach, w emocjach, w sercu, nie jest w stanie być tu i teraz całkowicie. Takie osoby, które doświadczają mocnego chaosu wewnętrznego, będąc tutaj na spotkaniu modlitewnym, nie zauważą spotkania z Jezusem. Nie usłyszą Jego słowa, dlatego że myśli takich osób są w 100 innych miejscach. Oczywiście, że różne sprawy w naszym życiu nasze myśli wyciągają, to jest naturalne, ale ważne jest, żeby uczyć się wewnętrznego porządku, coś równa być w moim życiu dokładnie tu i teraz. Nie ja tutaj jestem na spotkaniu, a sercem, myślami jestem w przeszłości lub w przyszłości. Nie. Łaska dana od Boga, a więc także błogosławieństwo Ojca nie ominie mnie, jeśli będę całym sercem tu i teraz. I co zrobić, jeśli doświadczam tego, że jestem osobą, która ma w sobie taki chaos? Jeszcze powiem, że osoby, które doświadczają również tego typu cierpienia, bo to jest potworne, nie być ciągle tam, gdzie jestem, tylko gdzieś indziej. No, po prostu nie można się z niczego ucieszyć tak naprawdę, bo ciągle za czymś gonię, ciągle za czymś tęsknię i nie mogę się ucieszyć tym moim dzisiaj. Te osoby doświadczają również takiego cierpienia, że będąc z kimś, kogo kochają, często po śmierci czy odejściu takiej osoby mają poczucie niezwykle trudnej straty, która mówi o tym: Boże, nie zdążyłam powiedzieć, że kocham, nie zdążyłam powiedzieć, że mi zależy, nie zdążyłam dać kwiatów, uśmiechnąć się, bo chaos wewnętrzny powoduje to, że ciągle wszystko odkładam, ciągle nie teraz, ciągle nie wiadomo kiedy, może kiedyś, później. I tak samo rzecz właśnie ma się z przyjęciem błogosławieństwa Ojca. Osoby, które doświadczają chaosu wewnętrznego, nie zauważą błogosławieństwa na mszy świętej. Nie zauważą, że cała Trójca mi błogosławi.
No po prostu myślami są już wyszły, <laughs> albo w ogóle nie weszły do kościoła. Może być różnie. I tego typu cierpienie jest oczywiście pokuszeniem, potwornym pokuszeniem, strasznie sprytnym pokuszeniem, ponieważ ono zabiera też radość z życia. Nie ma tego doświadczenia pełni, do której Bóg nas powołał. Bóg nas powołał, żebyśmy tu na ziemi dostrzegali pełnię. Wtedy otwierają się nasze oczy. A więc Bóg nas znowu nie pozostawia, Bóg, który jest bardzo dobry. <laughs> Jeśli odkrywamy, że mamy w sobie chaos wewnętrzny, rzeczywiście jest nam trudno być tu i teraz, to Bóg wyciąga do nas rękę i zachęca nas do nauki, pewnej bardzo konkretnej nauki skupienia. Skupienie jest piękną cechą. Chodzi o skupienie wewnętrzne. Czyli, że człowiek, który uczy się skupienia wewnętrznego i jeśli ktoś chce być skupiony wewnętrznie, to Pan na pewno da mu tę łaskę, bo to jest piękna cecha, która właśnie sprawia to, że mogę wszystkie moje obowiązki wypełniać najlepiej, jak potrafię, że jak odpoczywam, to naprawdę odpoczywam i jestem wypoczęty, że jak się uczę, to się uczę, że moje życie ma po prostu fantastyczne, no nie wiem jak to nazwać, owocowanie. I tutaj, jeśli właśnie odkrywamy w sobie takie tendencje czy pokuszenia do chaosu, to Pan nas zaprasza do nauki skupienia. Jak? Jak się uczyć skupienia? No nie inaczej niż skupiając się. A więc zachęcam te osoby, które chciałyby, które odkrywają, że to cierpienie jest w ich życiu. Zachęcam do takiego wychwytywania w ciągu dnia chwil, w których mogę usiąść i zrobić krótką refleksję, zastanowić się nad czymś, po prostu nie pędzić albo usiąść i zachęcam do tego, zwłaszcza jeśli doświadczamy chaosu, który przekłada się na emocje, że nie wiem dlaczego, ale jestem wściekła. No nie może tak być, że ja nie wiem, dlaczego ja jestem wściekła. Nie mogą emocje mnie po prostu wodzić i w ogóle to powiedzmy ptaszek czy piesek może nie wiedzieć, dlaczego jest wściekły, ale człowiek ma rozum. I do tego nas Pan zaprasza. Usiądź, pomódl się chwilę, a Pan pokaże, dlaczego, co się dzieje. Bo jeśli są w nas bardzo złe emocje, to znaczy, że gdzieś w nas, przepraszam za wyraz, ale wali zły duch. Gdzieś po prostu nas uderza, gdzieś chce nas wybić i jeśli nie będziemy mieli tej łaski skupienia, to będzie nam bardzo trudno z tego wyjść. I można tak niestety przebąblować całe miesiące i to jest potworne. Szkoda życia. A więc nauka skupienia. Naprawdę zatrzymać się przy Panu na chwilkę, zapytać. Trzeci punkt, który może być trudnością w przyjęciu błogosławieństwa Ojca, to jest zupełny brak relacji z Bogiem Ojcem. Zupełny. I tutaj zachęciłabym osoby, które jakby w modlitwie Nie doświadczają, nie wiem, czy to jest dobry wyraz, ale rozróżnienia, że ja się modlę do Ojca, do Jezusa, do Ducha Świętego. To są trzy osoby, oczywiście, że to jest jeden Bóg, ale to są trzy osoby. Jezus mówi o Ojcu, Jezus mówi o Duchu Świętym. Nie mówi tylko o sobie, a więc są trzy osoby. I jeśli widzimy, że brak mi jest zupełnie tej relacji, chociaż modlę się codziennie, Ojcze nasz, to nie jest modlitwa Jezu mój, ani Duchu Święty kochany, tylko to jest Ojcze, czyli zwracam się do Ojca, bo tak Jezus nam pokazał. I zachęcam te osoby, które widzą w swoim życiu, bardzo różne mogą być przyczyny tego, że ja nie mam relacji z Ojcem. Bardzo, cały wachlarz, ja nie będę żadnej poruszać, ale zachęcam te osoby, które dostrzegają zupełny brak relacji z Ojcem, do tego, żeby w swojej modlitwie kierować się świadomie ku Ojcu. Jak to można zrobić? Znowu, Bóg, który jest dobry, daje nam zawsze rozwiązania, daje nam zawsze pomysły. Możemy przyjrzeć się i w najbliższych tygodniach słuchać uważniej, jeśli chodzimy na mszę świętą, wszystkiego, co mówi Jezus o Ojcu. Nawet dzisiaj w Ewangelii Jezus mówił chyba z 3 razy o Ojcu. Dzisiejsza Ewangelia, ta z mszy świętej, to jest Ewangelia z mowy pożegnalnej, a więc Jezus już jest po ostatniej wieczerzy, zaraz ma być męka i mówi o Ojcu, jakby kieruje nasz wzrok do Ojca. A więc zachęcam, jeśli ktoś miałby taką trudność, że nie mogę przyjąć w pełni błogosławieństwa Ojca, bo ja nie mam żadnej relacji do Ojca, nie ma we mnie żadnych uczuć do Niego, nic jakby. Zachęcam, żeby posłuchać, co mówi Jezus o Ojcu i jak Jezus jest z Ojcem. Często w Ewangelii mamy, całą noc spędził na rozmowie z Ojcem. Jezus nam swoim życiem wskazuje, jak ważna, jak wspaniała, jak potężna jest relacja z Bogiem Ojcem. I tutaj jest tak gorąca zachęta, żeby tę relację, jeśli ona jest słaba lub jej nie ma, nawiązywać. Relację miłości. I czwarty, ostatni punkt, krótko. Jaka przyczyna może być, to jest również przyczyna bardzo bolesna, brak wiary. Przyczyna, w której nie mogę przyjąć, mam trudność w przyjęciu błogosławieństwa Ojca. Ja moim brakiem wiary mogę odebrać moc błogosławieństwa Ojca. Mogę mu, też tak mówiąc potocznie, podwórkowo, może mi Ojciec błogosławić, a ja przez to, że nie wierzę, że to błogosławieństwo cokolwiek może zmienić w moim życiu, to tak jakbym mówiła, dzięki, no ale to nic nie zmieni, no fajnie, że jest to błogosławieństwo. A więc brak wiary w moim sercu w moc błogosławieństwa Ojca. Bo gdybyśmy się krótko zastanowili nad samym błogosławieństwem Ojca, czy może być coś potężniejszego lub coś, co to błogosławieństwo zatrzyma, czy zmieni? No nie może. Nie ma nic takiego w moim życiu. Ani żadna choroba, ani człowiek, no nikt, nic.
Nie ma drugiej, no po prostu nie ma dwóch potęg, prawda? To już wiemy. Jest Bóg, który jest potęgą, a ta druga pseudo to jest po prostu tylko iluzjonista. Więc jeśli ja nie wierzę w moc błogosławieństwa Boga, a każdy mszy mi błogosławi, to jakby odbieram tą niewiarą moc tego błogosławieństwa. I znowu, co zrobić, żeby się nie smucić, bo nie ma się po co smucić. Należy modlić się tak jak apostołowie. Apostołowie wspaniali, blisko Pana Jezusa i mówili Mu: Panie, przymnóż nam wiary. Przymnóż nam wiary. I zachęcam tych, którzy doświadczają, że błogosławieństwo mszalne, czy błogosławieństwo w ogóle Ojca, czy w modlitwie pięciu kluczy, jakby w ogóle we mnie nie gra, nic we mnie nie powoduje i w ogóle już myślami gdzieś pędzę, to zachęcam do tego, żeby prosić: Panie, przymnóż mi wiarę. Darek już się rusza tak niespokojnie, to ja już <laughs> nie, ale już będę kończyć, także zachęcam do tego, aby patrzeć na Jezusa, jak On mówi nam o relacji z Ojcem, aby prosić: Panie, przymnóż nam wiary. Zachęcam do pracy nad skupieniem, do nauki skupienia i zachęcam też do wychwytywania tych momentów, kiedy zły duch po prostu bombarduje mnie takimi głupimi myślami, bo to jest głupie, że Bóg nie jest dobry. Trzeba od razu reagować, nie pozwolić takiej głupiej myśli w ogóle we mnie tkwić ani sekundy. Od razu mówić: Duchu Święty, jestem bombardowana takimi myślami. Zamknij usta tam, gdzie trzeba. Ja chcę wierzyć, bo Bóg jest tylko dobry. Chwała Panu.